Siema, z tej strony MistofHazmat, a dzisiaj przyjrzymy się szerzej po prostu spotom na łódkach, czyli miejscom, gdzie możemy się chować, a także szukać przeciwników w Sea of Thieves. Oczywiście na wstępie chciałem poprosić o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, jeżeli to jest nadal promowane i to lubicie. No i co? I przechodzimy do odcinka.
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
Zabierzemy się najpierw oczywiście za sloopa, czyli nasz najmniejszy statek, dwuosobowa łódź. Chciałem tylko na wstępie powiedzieć, że mamy dwie opcje schowania się. W sensie dokładnie dwie emotki, których ja uważam, że się korzysta. Czyli korzysta się ze sleepa i z hide'a. Hide'a mamy do kupienia w sklepie za około 140, chyba 149 Ancient Coinów. Był on dla nas, dla wszystkich za darmo przez pewien czas dostępny. Aczkolwiek teraz już chyba nie jest. Chciałem tylko powiedzieć, czym to się różni. Podczas hide'a po prostu nasza postać zawija głowę, a w momencie, kiedy ona zawija głowę, to nam nick się nie pokazuje. Więc w momencie, jeżeli go nie mamy, to musimy kombinować, jak się ułożyć, żeby nasza głowa była w jakimś elemencie, czy po prostu, żeby nie było jej widać. Jest to istotne, jeżeli chodzi po prostu o nasze chowanie się, bo w momencie, w którym walimy sleepa, musimy po prostu ustawić się jakby tyłem do tej rzeczy, którą, tak jak tutaj będzie teraz pokazana, mamy armatę i żeby schować się za armatą, po prostu musimy się jakby ustawić, nie wiem, czy o tym pamiętałem, chyba nie. Jeszcze musimy jakby się ustawić po prostu tyłem, bo tak jak widzicie tutaj, jak zrobiłem, aczkolwiek tutaj nasza głowa udała się, że po prostu w łódce zniknęła. Więc jakby nie było jej widać, ale chodzi o to, żeby po prostu nasza głowa była w jakimś elemencie, bo przynajmniej tak mi się wydaje, że nadal tak jest, po prostu widać wtedy nasz nick, a no jak się chcemy schować, no to fajnie, żeby naszego nicku nie było widać. Dobrze, kolejnym miejscem na sloopie, gdzie możemy schować, jest oczywiście bocianie gniazdo. Tutaj najczęściej najlepiej się schować po prostu w beczkach z prochem, jeżeli oczywiście jakieś się znajdują. Jak nie, to nie polecam tego miejsca tak bardzo, bardziej bym się polecał schować na tym jakby żaglu, znaczy na maszcie po prostu jakby niżej. Tutaj, tak jak widać, też się jeszcze w przypadku sloopa zapomniałem o tym po prostu, bo korzystam z hide'a, ale jeżeli chodzi o to po prostu, to pamiętajcie, żeby starać się, żeby ta głowa wasza była w jakimś elemencie po prostu. Dobra, kolejną rzeczą to już dół łódki. Mamy tutaj po prostu stół, za mapą się możemy schować. Mamy też miejsce obok tego stolika, gdzie bierzemy misję i tutaj tak samo jak się położymy w ten sposób, jest mała szansa, że ktoś was zobaczy. Jeżeli chodzi o dół statku, mam tutaj taką beczkę. Tutaj też się źle ustawiłem, ale to nie takie istotne. Pamiętajcie po prostu głowa w stronę jakby przedmiotu, czyli odwracajcie się tyłem po prostu do miejsca, w którym jesteście.
Jakby patrzcie w przeciwną stronę niż na ten przedmiot i będzie git. Tutaj jest jeszcze miejsce za tym, ale jego bym tak nie polecał. Bardziej bym się polecał, jak za chwilę pokażę, schować za po prostu tym urządzeniem do podnoszenia kotwicy. Tutaj nie powinno nas widać. Nawet jeżeli damy ten głowę w tą stronę, to i tak myślę, że jest mała szansa, że ktoś was zobaczy. A jeżeli są ludzie, którzy ogarniają, to i tak będą wiedzieć, gdzie was szukać. Dobra, przechodzimy już do brygu. Bryg, czyli statek na 3 osoby. Tutaj na początku samym powiem o takim najciekawszym spocie, o którym mało osób wie, myślę. Czyli po prostu z tyłu skakujemy jakby w przestrzeń, no. <laughs> Nie ma tutaj nic, ale w tym miejscu gwarantuję wam, że nikt was nie znajdzie. Oczywiście, tak jak w każdym statku, za kotwicy, znaczy za armatami się chowamy i to jest taki standard. Aczkolwiek tutaj jeszcze nam dochodzi schowanie się przed żaglem, jakby przed, no tak, przed tym elementem, który trzyma nam żagiel. Tak jak widzicie, to już o tym pamiętałem, żeby wam dobrze pokazywać. Po prostu korzystamy ze slipa tak, żeby nasza głowa była bardziej w tym, po prostu w tym elemencie. Tutaj też jakoś tak średnio to wyszło, ale ogólnie chodzi o to, żeby dobrze się położyć. Jeżeli chodzi o dół pokładu, mamy tutaj przy mapie. To przy okazji pokazuje nam, gdzie płyną, czyli jak jesteście sami i kolega wasz jest jakimś statkiem, możecie mu dokładnie mówić, gdzie ma płynąć, żeby cały czas jakby śledził ten statek. No to wszystko zależy od was. Oprócz tego znajduje też się miejsce za beczką z drewnem i to jest jedno chyba z fajniejszych, bo tu naprawdę też łatwo jest schować tą głowę. Ostatnim chyba elementem, jeżeli chodzi o dół brygu, jest po prostu też ten stolik. Właśnie tutaj mamy też wygląd, możemy jak widać jeszcze zajrzeć przez okienko na dworze, co się dzieje, czy ktoś atakuje i tak dalej. No i oczywiście, znowu oczywiście, ale będzie w każdym statku odpowiednia ilość żagli i tym samym będzie się to wiązało z odpowiednimi skrytkami. Wiadomo, że można się schować na górze, ale tak jak mówiłem, beczki. Tak samo mówię, tutaj można się schować też na tym maszcie. Tutaj musimy na drugim, bo na pierwszym nie ma opcji. No i też możemy schować się jakby na tym maszcie dalej, jeżeli jest opcja tam wejść. Po prostu przeskakujemy z jednego na drugi i wtedy możemy się też również schować. Tam się, myślę, przeciwnicy nas nie spodziewają. Dobra, jeżeli chodzi o trzeci statek, to oczywiście galeon, czyli nasz statek na 4 graczy. Przechodzimy do schowania się za armatą. Jakby zrobię wam timeline'y po prostu w opisie, więc dlatego też każdy staram się omawiać, żeby potem każdy miał, jak wejdzie po prostu w galeon, jeżeli będzie go interesował. Tak samo chowamy się za po prostu masztem i tutaj jeszcze z takich ciekawszych, jeżeli macie chudą postać, to możecie się schować jakby przy tej takiej figurze z przodu, jakby tutaj. Jest naprawdę dobra skrytka, ale jeżeli raczej macie hide'a już odblokowanego, bo tak to myślę, że was zobaczą. Kolejnym śmiesznym miejscem, czyli już bardziej nie możecie być w takim dziwnym miejscu, przed sterem. Świetne miejsce, wszystko widzicie, możecie się pośmiać z przeciwników, robić sobie z nich jajca, możecie włączyć po prostu mikrofon, zacząć do nich gadać. Gwarantuję wam, że nie będą wiedzieli, jeżeli to są początkujący gracze. Nie sprawdzą tutaj, naprawdę. Możecie sobie pożartować i w ogóle mega spoko się tam schować.
Jak widzieliście, za tym żaglem z tyłu również można. I tutaj tak samo jak w przypadku brygu, też właściwie w takiej przestrzeni w powietrzu możemy się położyć, bo tak naprawdę, no nie oszukujmy się, ten słupek, no to nie jest tak naprawdę to, na czym stoimy, tylko po prostu stoimy w powietrzu. Tutaj wchodzimy oczywiście też na maszt i tutaj mamy dużo do wyboru, możemy na bocianim gnieździe się położyć, na każdym z żagli po prostu. I tak jak mówiłem też w przypadku brygu, po prostu jeżeli macie możliwość, wskakujcie sobie na te żagle dalej i wtedy macie po prostu łatwą opcję, żeby się schować, tak żeby przeciwnicy się nie spodziewali. Nie będę tego znowu omawiał, bo to bez sensu. W każdym razie zawsze pamiętajcie, żeby po prostu położyć się przy tym słupie, który jakby trzyma ten nasz żagiel. Wtedy możecie głowę sobie ukryć, jeżeli robicie slipa i na spokojnie się schować. Tutaj są jeszcze na galeonie takie jakby wystające półeczki. I na nich również możemy się schować, są one bardzo w sumie jednym z najlepszych miejsc, myślę, bo tutaj naprawdę prawie cali, jeżeli robicie tego slipa, możecie zniknąć. Po prostu wystają wam same nogi, a wasza głowa jest po prostu w... Jak to, no po prostu w statku, no. Może to i głupio brzmi, może i to jest pewien rodzaj buga, ale myślę, że twórcy nie będą tego zmieniać, bo to jest super mechanika po prostu chowania się. Wiadomo, że nie powinno tak być, bo to jak to w ogóle możliwe. I mamy tutaj takie trzy półki, jeżeli chodzi o to, tutaj nie będę Wam robił cięć, bo właściwie wszystko chcę pokazać Wam od początku do końca, a na galeonie naprawdę mamy dużo miejsc do schowania się. Mamy dwa pokłady i jeszcze trzeci na górze, ten pokój kapitański, do którego właśnie będę przechodził. Mamy tutaj takie miejsce na balkoniku, w ogóle na całym tym balkonie możecie się chować. Właśnie slip, patrzycie po prostu w drugą stronę i wtedy głowa Wam znika w ścianie. Kolejnym miejscem jest fotel kapitana i za nim również możecie się schować i tutaj w sumie najczęściej ludzie się chowają, więc jak chcecie tak od czegoś zaczynać sprawdzanie, to polecam tutaj, bo tutaj najwięcej ludzi się chowa, bo to taki po prostu znane miejsce moim zdaniem. Rzadziej ludzie będą się chować tutaj, a też pamiętajcie, dochodzi też to, że tutaj czasami leżą skarby w ogóle w tym pokoju, więc no w ogóle polecam kłaść się w skrzynkach, tam jest bardzo mała szansa, że ktoś was zobaczy. Jeżeli chodzi o pierwszy pokład, jeżeli patrząc od góry, możemy tak jak tutaj też się położyć właśnie z przodu przy tym słupku, też głowę umieszczając tym samym w dole. W ogóle na galeonie mamy bardzo dużo skrzynek i to powoduje, że mamy naprawdę dużo miejsc do chowania się. Starałem się pokazać Wam większość, oczywiście jest ich tak dużo, że będzie to ciężkie. Pokażę Wam te najlepsze spoty. Tutaj jeżeli chodzi o dół, no to widzicie, ile mamy beczek. Właściwie przy każdej możecie to zrobić, w sensie serio, jeżeli po prostu się położycie i będziecie mieli głowę w tym, jeżeli oczywiście nie macie hajda, to będziecie mogli naprawdę w dużej ilości miejsc się schować. Ja to robię ze slipem właśnie, żeby każdy mógł po prostu, żeby każdy mógł to zrobić, bo nie każdy ma hajda. Wiadomo, że teraz więcej graczy nowych wchodzi, a jeżeli chodzi o po prostu odblokowywanie tego, no to mówię wam 150 Ancient Coinów. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zdobyć Ancient Coiny, to po prostu macie, oczywiście nie będzie tutaj, znaczy macie po prostu film na moim kanale o sklepach.
Tutaj polecam miejsce, jeżeli chodzi o ten dolny, po prostu przy schodach się schować i tyle. Tak naprawdę ja się nie chowam na samym dole nigdy, bo tam nie wiecie kompletnie, co się dzieje na górze, nie wiecie, czy oni sprzedają, czy dopływają. Po prostu polecam wam się jednak chować po prostu na górnym pokładzie, na normalnym, po tym, gdzie biegają. To jest najmniejsza szansa, że was znajdą. No i co? I to chyba będzie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę, komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnych produkcjach. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie chowania się, to oczywiście zostawiajcie je w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. No i co? Dzięki wielkie, że byliście, trzymajcie się i cześć.